Spotykamy się w fajnej atmosferze, spotykamy się w pięknym miejscu, w pięknym miejscu i w historycznym miejscu na mapie Warszawy, bo na torze Służewiec z wielką, ogromną historią. No, spotykamy się tutaj właśnie, żeby podsumować ten sezon.
Przed wami z numerem 8, środkowy i kapitan Projektu Warszawa, mistrz świata z 2014 roku, Andrzej Wrona.
Po takim udanym wizerunkowo sezonie dla naszej drużyny i dla wszystkich partnerów też fajnie jest się spotkać.
Ten początek sezonu był naprawdę trudny, ciężki z różnych względów. Nie prezentowaliśmy tej dyspozycji, którą prezentowaliśmy z meczu na mecz w późniejszym terminie. I naprawdę no, to, co drużyna pokazywała, tą walkę, zaangażowanie, przełożyło się na to, że w końcówce sezonu naprawdę prezentowaliśmy się wyśmienicie.
Jesteśmy bardzo zadowoleni i wdzięczni, że sponsorów jest koło nas coraz więcej. Cieszy mnie to, że widzą sens i wierzą w naszą drużynę. To daje nam dobrą perspektywę.
Była pokazowa gonitwa koni, którą przyjemność miał wygrać koń Kowalczyk-Wrona.
Robocza nazwa to Tandem, nasza nazwa z Kropasem przez cały sezon, bo gdzieś tam też się wspieraliśmy, więc wylądowaliśmy na jednym jokeju.
Duże brawa, duże brawa.
Spektakularne zwycięstwo, także jesteśmy dumni.